Cześć, witajcie w kolejnej części Slenderman Claustrofobii. Slenderman, tak, to jest klaustrofobii. Nie wiem, czego tutaj mamy szukać, ale wybrałem tą część, <laughs> ponieważ jest jasno. <clears throat> Tak, tam mamy jakiegoś typka. Nie wiem. I jeszcze miałem do wyboru sanatorium, czego sanatorium psychicznie się boję. Elementary, to będzie w next części. I to tyle. 2 metry od monitora siedzę. Jeszcze troszeczkę dalej. Jeżeli będziecie coś słyszeli, to oczywiście są dzieci, bo u mnie w domu są. Ale pamiętajcie, jeśli nie mamy zebranego pierwszego elementu, to nam nic nie wywali przed ryjem. I pamiętajcie, nie no i po prostu mam link do download w opisie do wszystkich części Slendermana. To jak chcecie, to sobie wejdźcie w niego. Nie wiem, czego mamy tutaj szukać. Wiem, że mam 29, 7, 20, 30 FPS-ów. Lol. O, jest coś. HMM. Zbierać czy nie? Zabiorę. Dobra, słychać jakieś kroki. Przyciszę sobie trochę słuchawki. Dobra, słychać, jakby ktoś szedł za mną. Ale nie, nie odwrócę się. Idziemy szukać dalej. Dobra, mamy 2 z 10. Nie. Sram się to na maksa. Coś czuję, że się wracamy. I tu będzie, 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 będzie. Dyn, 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 dyn. Gdzie to teraz iść?
Prawie że zamknąłem oczy. Gramy dalej. Wyciszyłem sobie słuchawki praktycznie na maksa. Słyszę takie jakby bicie serca. No ale to nic takiego. Następnie sobie zagramy w Elementary. Ktoś mi spamuje na Steamie. Tam coś było. No kolega zebrał prawie wszystkie elementy, ale to w innej części. To chyba była część sanatorium. 7 na 8. Pitro. Pitro Play Games, polecam cię. No czemu go nie ma? Lol. Chcę się wydrzeć tak jak przy wszystkich odcinkach. Wcale tego nie udaję. Nie, serio mówię. Czemu go nie ma? Tam coś jest. I wcale nie należy do klubu anonimowych onanizów. Jebać. Nie patrz, będzie. Do klubu anonimowych onanistyków. Patrzcie, będzie. Wow, wow! Drgawki po całym ryju. Nie idziemy. Nie, serio, jak go widzę, to mam takie drgawki na mordzie. No i co mam teraz zrobić? Zbloczył mi wyjście cwel. A, to... Chociaż... Po co to jest? Chuj wie. <clears throat> Normalnie jak kampienie w tym... W Call of Duty.
Zimno mi w ręce. Czekajcie. Ba! Nie zapomniałem. Nie zapomniałem. Kraken ty chuju! Tak wiem, za dużo roja. Dobra. Jakby oddychał. Czekajcie, rozetrę sobie ręce, bo mi jest zimno. Dobra. Boże, ale to jest nudne. No wyskocz mi sprzed ryja i będzie zakończona gra. Głodny jestem. Po nagraniu sobie coś zjem. Jakąś kiełbaskę czy coś. Tak jak mówiłem, link do download w opisie. O, jakiś high Hitler stoi. Lol. Tam sobie pójdę. To mamy to od monitora. O. Lol, byłem tutaj? Chyba byłem. Żal. Żal.pl. Boże, ale jestem głodny, mniam. Tak bym sobie coś zjadł, że mniam. Patrz, będzie, będzie. A, nie był. Myślałem, że będzie. No Boże, już prawie 4 elementy, chociaż mam 3. I nic. No pojaw mi się przed ryjem. Czekam na ciebie. Ta gra się nazywa Slender. A nie chodzenie i szukanie kartek. Dyn, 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 dyn. Dyn, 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 dyn. Dobra, to stamtąd przyszedłem, wyszedłem tędy. Teraz czas, żebym tam poszedł.
Wow! Ej, jest. Idziemy dalej. Chodzi za mną cwel pedofil. Give me $20, give me $20. Hehe. <laughs> Jest taki mod. Może sobie nawet na nim zagramy. Jakoś się już mniej go boję. Myślę coś, czy by nie nagrać w następnym... Dobra, w następnym zagram już ostatnią część Slendera. I później pomyślę nad jakimś... O! Kurwa mać! Pierdziele! Wow! Ej, no idź stąd, pedofilu. Boże, ale się zesrałem. Ale się zesrałem. Już mi kisiel zwisa już. Yeah, bitches. Teraz psychodeliczne dzwony. Nie no, wyciszę sobie, bo to jest straszne. No jeszcze lepiej. Mrugaj tymi oczami. Ej, czekaj, tam był jakiś cień. Sobie wszystko... No Boże, ej, co? Co to? Co to? Teraz chodzi za mną. No i gdzie mam teraz tych elementów szukać, co? Nie wywali na ryju, coś tam będzie miał. Dobra, jest już 5. Znowu mi pewnie zablokuje przejście, tak jak w tamtym odcinku. Ja już się go już trochę mniej boję jakoś. No i super, no i co mi zrobisz? No co, no co? Idziemy. No i złapał mnie. Ło, boję się. Dobra. Jakoś tak wiele się nie działo w tym odcinku. I posłuchajcie. Napiszcie w komentarzach, czy w następnym odcinku chcecie, żebym nagrywał dalej ze Slendera, czy z jakiejś dłuższej gry typu, nie wiem, The Suffering, co Rojo teraz nagrywa, czy nie wiem co.
Na przykład Land of the Dead. Fajna gra, grałem, ale dosyć śmieszna. Na przykład tam latają takie babki z tuczkami do mięsa i napierdalają. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.